Cześć! W tym króciutkim filmiku chcę pokazać Ci, jak używać narzędzia malarsko, graficiarsko, sketchnotingo, graphic recordingo kreatywnego, czyli panpasteli. Właśnie wróciłam z konferencji, którą malowałam i dużo osób pytało mnie, w jaki sposób uzyskuję tak ciekawe efekty wypełnienia, cieniowania tła bądź łączenia kolorów. I stwierdziłam, że nagram ten filmik dla tych z Was, którzy chcieliby dowiedzieć się więcej. Jeżeli Wam się spodoba, to proszę o lajka. Wtedy nagram kolejne, już takie bardziej szczegółowe. Natomiast o co w tym wszystkim chodzi? Na rynku niedawno dość w Polsce pojawiły się tak zwane panpastele. Pastele o niesamowitej pigmentacji, o cudownych kolorach. Spójrzcie, jak silny jest ten kolor, a wystarczy jedno dotknięcie. Są to pastele bardzo, bardzo efektowne. Na opakowaniu producent twierdzi, że nawet o czterdzieści procent są efektywniejsze niż standardowe pastele. A powiem Wam, dlaczego ja ich używam. Przede wszystkim one się nie kruszą. Wszystkie pastele są zamknięte w eleganckich, o, takich e, okrąglutkich pudełeczkach, które można w bardzo prosty sposób ze sobą połączyć i przenosić na dowolne odległości. Mało tego, że są w tak wygodnej i interesującej formie, to dodatkowo nie musimy brudzić sobie nimi rąk. To znaczy standardowe pastele, kiedy je trzymamy, to podczas rysowania one się kruszą, albo kiedy nimi rysujemy, zawsze pozostaje jakiś, o właśnie taki ślad na rękach, na naszych palcach, na naszych dłoniach. Natomiast przy użyciu pan pasteli, tych właśnie pasteli, wykorzystujemy kolorowe gąbki. Wiecie, ja właśnie wróciłam z konferencji, więc moje gąbeczki są dość kolorowe, ale pokażę Wam, jak to działa. Otóż wybierzmy sobie kolor, powiedzmy zieloniutki, tak? Nakładam odrobinę właśnie tej zieleni i od razu mogę malować. To jest niesamowite, że w zależności od tego, jaki efekt chcę uzyskać, mogę użyć dosłownie odrobiny tego pyłku, żeby już było widać, o co chodzi. Poza tym nie ma co tu kryć, ale te kolory naprawdę są świetnie dobrane i tworzą ze sobą ekstra efekty. Jeżeli chodzi o takie efekty i o, o to, co możecie osiągnąć dzięki właśnie tym mięciutkim gąbeczkom, to na przykład możecie zrobić bardzo gładziutkie przejście z jednego koloru na kolejny. Oprócz tego, że standardowo nakładacie jeden kolor na gąbeczkę, to możecie od razu nałożyć kilka. Ja natomiast teraz pokażę, w jaki sposób ja cieniuję, żeby uzyskać efekty przejścia koloru. Czyli zacznijmy od czerwonego, dosłownie dwa szurnięcia na pomarańczowy, dodajmy do tego ciemniejszy żółty, taki słonecznikowy.
I trochę, i trochę takiego jaskrawego, wesolutkiego żółtego. Spójrzcie, teraz może to przejście nie jest zbyt idealne, ale wystarczy, że czystą stroną gąbki troszkę je rozmażę i natychmiast uzyskuję bardzo ciekawy efekt. Kiedy zamknę to jeszcze w ciemnej ramie, powiedzmy, to naprawdę robi się ciekawie. A właśnie, jeżeli chodzi o ramki, to też taki fajny trik. Kiedy robiłam na przykład dzisiaj na konferencji ramki albo różne, powiedzmy, ważniejsze do zapamiętania kwestie, to zamiast cieniować wszystkiego na jeden kolor, to wpadłam na to, że mogę użyć specjalnej szpatułki. O, takie szpatułki często można dostać w zestawach. Te szpatułki są zakończone wymienną gąbeczką, także dostajecie od razu zestaw gąbeczek. To jest dość ekonomiczne, tak? Ale wybieram sobie kolor. Załóżmy, że wybiorę kolor zielony. Dosłownie dwa maźnięcia i cieniuję tylko z jednej strony i z drugiej strony. I dzięki temu uzyskuję efekt przejścia. Jeżeli tu jeszcze wypełnię to kolorem i coraz lżej dotykam szpatułką, zrobimy jeszcze tylną warstwę. Wygląda to zdecydowanie bardziej ciekawie niż pokolorowanie tylko brzegów albo tylko, czy, tylko, tylko dolnych kresek. Tak jak zwykle sketchnoterzy robią to podczas wykonywania swoich notatek. Tak naprawdę te pastele są docelowo projektowane dla artystów. Są to pastele artystyczne o, o długiej trwałości koloru i barw. Natomiast nie widzę przeszkód, żebyśmy my, osoby, które robią zapisy wielkoformatowe, graficzne podczas konferencji, również je wykorzystywali. Co jeszcze ważnego? Tak naprawdę te pastele można wykorzystywać na mnóstwo sposobów. Ja myślę, że jeszcze ważne jest dodać, gdzie można je dostać. Otóż mam dobrą wiadomość, są, jest możliwość dostania tych pasteli w Polsce. Osoby zainteresowane odsyłam do linków, które tutaj na dole zamieszczę. I ja lubię się dzielić takimi nowinkami i uważam, że panpastele, czyli właśnie o te wynalazki, są tak niesamowite, są, są po prostu tak wydajne, tak przyjemnie i szybko się nimi pracuje, że, że chciałam się tym z Wami po prostu podzielić. Także jeżeli Wam się podoba, że jeżeli chcecie więcej filmików, już takich na poważnie, takich profesjonalnych, to dajcie mi znać, albo wyślijcie mi wiadomość, albo zostawcie komentarz, bo w planach mam, zrobienie, mam właśnie zrobienie takiego szeregu wideo, w jaki sposób rysować, w jaki, jakich narzędzi używać, które narzędzia są fajne, które narzędzia można inaczej jeszcze kreatywniej wykorzystać. Także zostajemy w kontakcie.
A ja mimo ośmiu godzin rysowania konferencyjnego, szczerze mówiąc, to jeszcze mam ochotę trochę porysować. Także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia wkrótce. Pa!